Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothica pierwszej części na silniku Unreal Engine pięć. Wybieramy się na początku tego odcinka do klasztoru zmiennokształtnych po czwarty? Tak, chyba już czwarty kamień ogniskujący. Eee, troszeczkę wam oczywiście oszczędziłem drogi i zaraz tak naprawdę będziemy na miejscu i kupiłem tą runę, bo musieliśmy w sumie z nowego obozu przyjść, także trochę zaoszczędziłem wam drogi. Kupiłem tą runę. Kula ognia na nasz krąg trzeci, który aktualnie oczywiście mamy. I chciałem właśnie to wytestować, przetestować, jak to będzie, jeżeli właśnie byśmy sobie w taki sposób tego używali. Ale robotę na pewno robi to, że możemy się poruszać i to dość szybko, używając nawet tej kuli ognia. Jest to tutaj nawet, nawet nie ma co ukrywać ułatwienie, bo chyba w klasycznym Gothicu mi to się myli naprawdę czasami przez to, że <laughs> gramy tutaj na tym innym silniku. Co było, a czego nie było. Na przykład teraz tutaj przy tej kuli ognia, no to nie, no nie mogliśmy w ogóle chodzić. Tym bardziej jak ją ładowaliśmy, jak wiecie, trzymaliśmy, chociaż tutaj też w sumie jak trzymamy, a nie, jak trzymamy, to też możemy. Żeby nie zmarnować, to już strzelmy sobie w ścierwojada. Także tutaj e, no nawet taka kula ognia już tutaj no robi fajną robotę, nie? No ten ognisty pocisk, który tam mieliśmy na pierwszy krąg, no to nie było tam jakoś to zbyt mocno oczywiście, nie? Także tutaj, tutaj już możemy coś tam więcej robić w końcu z tych czarów swoich. No dobra, biegniemy sobie. W sumie tak, no na razie się skupimy na tym, żeby tam dojść do tego klasztoru i tam w ogóle zrobić to, a później będziemy tutaj może sobie tą okolicę jeszcze trochę czyścić. O, tu są jeszcze te jaszczury, dobra, nie zauważyłem ich. I właśnie teraz sobie również przetestujemy to na jaszczurach. Bo w sumie jeżeli nawet tak nie ładując, to też niby jest okej. Nawet na jaszczury, nie? One jak jeszcze dostają, to trochę tam, wiecie, się odsuwają do tyłu. Dobra, spoko. Bardzo spoko. Jeszcze tutaj zrobimy sobie mm, akcję taką, że po prostu więcej many będzie trzeba wyciągnąć. I tym bardziej będzie można po prostu w taki sposób sobie lecieć. No, widać, że naprawdę bardzo dużo nam to daje. W sumie nawet przy jednym tam, czy przy dwóch może nawet nie trzeba by było odchodzić tak do tyłu, odbiegać. Ale widać, że bardzo dużo nam to daje właśnie, jak, jak tak no po prostu biegniemy do tyłu, bo tak naprawdę no to nie są w stanie jakby do nas praktycznie dobiec. Także nie wiem, czy to jakby, aby nie jest jakieś tam zbyt mocne ułatwienie. Ale no jest to tak zrobione jak jest, także tutaj oczywiście yy, działamy w taki sposób. Na topielca.
Topielca w ogóle nie działa kula ognia? Bardzo dziwna sprawa. O, kolejny poziom od razu. I zacząłem w ogóle się przyzwyczajać do tego stylu walki i bardzo fajnie on jednak wygląda. Mówiłem, kwestia przyzwyczajenia. I dziwne w sumie, że na topielce nie działała kula ognia, a na zębacza? Trzeba sprawdzić, bo tam właśnie przy klasztorze, do którego się wybieramy, jest dużo zębaczy. Okej. Tutaj za dużo nie zrobimy. Musielibyśmy ją ładować sobie, więc będzie trzeba chyba mieczem lecieć. Ładować sobie, ale to zbyt dużo czasu nam zajmie. Co prawda Gorn nam będzie pomagał, ale raczej, raczej sobie tutaj będziemy pomagać nadal mieczem, ale i tak powoli już zaczynamy sobie tutaj właśnie czarami działać, także, także to jest spoko, nie? No i jest, jest ta dynamika tego, nie? Tu wiecie, ruszamy się trochę na boki, do tyłu możemy, te, w ogóle korzystanie z tego czaru jest dość szybkie, no jest to po prostu dynamika tej walki. No mówię, że nawet może trochę jest zbyt łatwo właśnie, co nie? No bo no nie są w stanie jakby dobiec do nas. No ale to są niby tak naprawdę też zwykłe jaszczury. No z zębaczami tutaj na przykład no widzieliśmy sami, nie? Mieliśmy problem, już byśmy musieli czym innym tam kombinować. W ogóle tutaj jest ten zębacz jeden pokonany już widzę, nawet dwa przez Gorna.
Cześć, żółtodziobie! Jak widzisz, kolonia to bardzo małe miejsce. Cały czas wpada się na tych samych ludzi.
Szukam magicznego kamienia ogniskującego. Powinien być gdzieś w okolicy.
Przedmiot, którego szukasz, może znajdować się na terenie starego klasztoru za tym kanionem.
Co tu robisz?
O, podążam śladem pewnej prastarej legendy.
Eee, legendy?
Tak, Milten, mój kumpel ze starego obozu, powiedział mi, że kiedyś ten teren zamieszkiwali mnisi. Oczywiście to było na długo przed powstaniem bariery. Ponoć czczono tutaj bóstwo, które pozwalało mnichom przybierać postać zwierząt. Założę się, że są tu jeszcze jakieś skarby pozostałe po dawnych czasach.
Moglibyśmy wybrać się tam razem.
Dobry pomysł. Cała okolica aż roi się od zębaczy. W pojedynkę nie powinny stwarzać kłopotu wytrawnemu myśliwemu, ale te bestie zwykle polują całymi stadami. A grupa zębaczy potrafi rozerwać na strzępy nawet bardzo doświadczonego wojownika.
Zatem pójdziemy tam razem?
Dobra, ale zanim przejdziemy po tym pniu, chciałbym przyjrzeć się uważniej temu kanionowi. Lubię wiedzieć, co mam za plecami. Chodź za mną. Odkryłem ścieżkę, która nas tam zaprowadzi.
Dobra, superancko. W takim razie idziemy na dół z Gornem, żeby sobie w razie czego oczywiście zabezpieczyć plecy i żeby tych pleców no, nie dostać przypadkowo.
No i tutaj myślę, że nie ma co kombinować z innymi czarami, nawet tutaj no nie ma sensu raczej korzystać z tego, że mamy bryłę lodu i tam będziemy mogli niby zamrażać te zębacze, ale ich jest tylu, tylu po prostu, że to nawet nie ma sensu i że mieczem duże i tak obrażenia robimy, nie? Także tutaj tym bardziej jak mamy Gorna, no to raczej nie ma sensu w ogóle nic tutaj zamrażać.
Te bestie mnożą się jak króliki.
E, mamy chyba grom jeszcze dostępny, bo kupiłem sobie tak już w razie czego od magów wody runę gromu, ale ona jest na czwarty krąg. Także tutaj nic więcej poza kulą ognia za bardzo nie zrobimy. Czwarty krąg no to chyba dopiero po kamieniach ogniskujących będzie można się uczyć czwartego kręgu, nie?
Te bestie mnożą się jak króliki.
Także tak to wygląda jak na razie.
To się nazywa szczęście. Najwyraźniej ta jaskinia była wykorzystywana jako składowisko. Możesz teraz prowadzić do klasztoru. Chciałem mieć pewność, że nie spotkają nas jakieś paskudne niespodzianki w drodze powrotnej.
Dobra, spoko, ale jak już tu oczywiście przyszliśmy, bo tu chyba dokładnie, pamiętam, że jakaś skrzynia była. Zaraz sobie to zobaczymy, co my tu mamy. No, nawet w ogóle nie jest zamknięta. Klucz. O, dobrze, że w sumie otworzyłem, bo klucz y, widocznie będzie potrzebny na górze. Dobra. Ogólnie chciałbym coś sprawdzić z bieganiem z towarzyszem, bo ogólnie przy użyciu napoju lekkości, no szkoda, że Gorn jakby też z automatu nie biegnie sprintem, jak my powiedzmy, nie? Bo chyba w Kronikach Myrtany tak było, jak my biegaliśmy z jakimś towarzyszem i odpaliliśmy sobie taką miksturę, to wtedy dostosowywał jakby prędkość do nas, nie? I to naprawdę byłoby bardzo fajne. Chociaż i tak tutaj z bieganiem jest jakoś tam źle, ale bardzo fajne, nie? By to było. Albo nawet jakby była jakaś możliwość, wiecie, dania mu tej mikstury szybkości, nie? Wtedy mówimy mu, żeby ją wypił. My ją też pijemy. Dobra, wskoczyłem. My ją też pijemy, no i jest elegancko, nie? Dobra, niech on przebiegnie, ok, i teraz sobie zróbmy zapis. No i dobra. Jakoś tutaj powoli będzie trzeba sobie to zrobić.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Chociaż nawet jak tam więcej na nas się rzuci, to się nic nie stanie, ale tutaj widzę, że bardziej na Gorna chcą się rzucać w tej chwili. No nie są jakąś, jakąś tam...
Te bestie mnożą się jak króliki. Te bestie mnożą się jak króliki.
Nie są jakimś tam problemem dla nas już tak naprawdę te zębacze. Mieczem robimy robotę. One nas w sumie jakoś tak za bardzo Nie obijają już w tej szacie też, nie?
Te bestie mnożą się jak Na górze jest chyba jakaś platforma, ale wątpię, żeby udało się nam wspiąć tak wysoko. Musimy znaleźć inną drogę.
No i tym bardziej, że trochę leveli już biliśmy, mamy poziom szesnasty. O kurde, nawet nie wiedziałem, że mam taki wysoki poziom i mamy też trzysta siedem życia, nie? Bo to zawsze tam z levelem to zdrowie też nam wpadało. Pada to znaczy. No dobra, biegniemy tutaj dalej. Będzie trzeba się tutaj przemienić w chrząszcza.
Cholerna brama. Ponoć nikomu jeszcze nie udało się jej otworzyć. Te bestyjki po drugiej stronie są pewnie jedynymi istotami, którym udało się dostać do środka.
No i nawet to, że w tej skrzyni na dole właśnie były również te dwie przemiany w chrząszcza, to też nam jakby to pomogłoby, jeżeli byśmy takiej właśnie przemiany akurat przy sobie nie, nie mieli, co nie? Bo akurat nie mieliśmy, no, bo dwie tam chyba zebraliśmy, także idealnie można powiedzieć. Przemian w sumie też jeszcze nie używałem. No, dobrze to działa, dobrze to wygląda. Ostatnio fajnie, fajnie właśnie jak burza była tam pod koniec któregoś odcinka, nie poprzedniego, tylko jeszcze chyba poprzedniego. Jak burza była, to też ba- bardzo fajny klimat taki się zrobił, nie? No i mamy to.
Widzę, że udało ci się otworzyć tę bramę. To zaklęcie, którego użyłeś, było całkiem sprytne.
No, możemy iść dalej.
No, no to możemy iść dalej. Dobra, no następny zębaczek na razie nam bardzo dobrze idzie. Tutaj nawet nie ma jakichś tam wątpliwości większych, żebyśmy tu jakieś mieli większe problemy. No chyba że z trollem, który się pojawi tam kiedyś pod koniec, niebawem to znaczy.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Tutaj pamiętam, że
Te bestie mnożą się jak króliki.
jakiś troll tutaj później nam będzie chciał przeszkodzić. I w ogóle te tereny to sobie wszystkie od razu sprawdzimy.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Jest zbyt mocno nadużywany ten dialog, że to co tam mówi teraz, te bestie mnożą się jak króliki, jakby co, co każde wyciągnięcie broni to, to mówi, nie? Także jakby tutaj mogłoby to też zostać trochę poprawione i trochę ukrócone w pewnym sensie, nie? No, że po prostu zbyt często, żeby się nie pojawiał ten dialog, no bo tak to takie monotonne się robi, nie? Albo nawet lepiej było, jakby coś powtarzał, coś mówił, to znaczy innego, nie? Bo ciągle to samo słyszymy, ciągle to samo słyszymy, także no.
To mi wygląda na jakiś piedestał. Może leżał tu kiedyś artefakt, którego szukasz.
Gdzieś ten artefakt właśnie on był przeniesiony, nie? Nie, czy tam na górę, czy na dół? Zaraz zobaczymy, już nie pamiętam. Ale sprawdzimy sobie tą wieżę, w sumie też sprawdzimy od razu. Tutaj na dół była zaraz ścieżka. No i w ogóle tam wyżej można było wejść też i zobaczymy. Też mnie to ciekawi.
Czy tą kolumnę normalnie będzie można sobie... Bo chyba w klasyku nie było to dokończone, jeżeli się nie mylę, ale możecie mnie poprawić. Tą kolumnę, żeby przejście sobie na drugą stronę zrobić, co nie? Ciekawe, ciekawe właśnie, zaraz to też ogarniemy wszystko po kolei. Ale możemy najpierw tu tak naprawdę sobie wejść. No te znobole, wiecie, no tak niby nas mocno nie atakują, ale wolałbym jednak, żeby się na Gorna rzuciły prędzej.
Te bestie mnożą się jak króliki.
A to, że wiecie, expa dostajemy, jak on po pokona przecież tego przeciwnika, to jest git, nie?
Te bestie mnożą się jak króliki.
Dobra. Żadnych tam w sumie pozyskiwania, żadnego pozyskiwania trofeów nie uczyliśmy się zbytnio. Także tutaj zębacze nic nie bierzemy. Cieniostwór. No tutaj ciekawe. Chociaż moglibyśmy w sumie tak w razie czego już sobie, wiecie, nie pajacować, tylko go po prostu zamrozić.
Te bestie mnożą się jak króliki.
I działać w ten sposób. Kurde, jak to zamrożenie pięknie wygląda. Zobaczcie, zatrzymam aż gierkę. Podoba mi się to. Ładne po prostu są efekty, ładnie to wygląda, ładny jest efekt tego, w jaki sposób zostaje zamrożony przeciwnik. Zajebiście, no pięknie to wygląda. Kurde, no. Dobra. Gorn jakby też przypierdzielił, to nie było, nie ma po nim co zbierać tak naprawdę. No i dobra, mamy tutaj dwie chyba, albo trzy, może skrzynie dwie. Jakieś przemiany, jakieś bryłki. Kolejna skrzynia. Dobra, jest kamień ze starego klasztoru, elegancko. Czyli tam na górze...
A więc znalazłeś swój magiczny artefakt.
Tak, muszę zanieść ten kamień ogniskujący do magów wody.
Pójdę kawałek z tobą.
Tak, jeszcze pójdziemy razem sobie oczywiście, czyli tam na górze coś innego będzie, już nie pamiętam co dokładnie, to też sobie sprawdzimy. Ale oni jakby i tak z nami stąd wychodzi, no bo tutaj... No zaraz powinien nam ten młody troll się pojawić, nie będziemy tutaj oczywiście udawać tego, że... Yy, że zdziwi mnie to, że się ten młody troll pojawi, pojawi, no bo po prostu wiem o tym, że się pojawi, także tutaj nie ma co udawać, że tego, że tak się nie stanie.
O jasna cholera! A co to za monstrum?
O, skąd się tu wzięło coś takiego?
To mi wygląda na jednego z tych niezniszczalnych troli, ale jest trochę mniejsze. Trudno. Jeśli chcemy się stąd wydostać, musimy go jakoś minąć.
Musimy go jakoś minąć i powinien teraz go atakować, zaatakować go od razu ze startu, nie?
Te bestie mnożą się jak króliki.
No, młody troll. Nie wiem, ile mi by uderzył.
tysiąc expa.
Nie było łatwo.
Tak, ale w końcu się nam udało. To chyba był jakiś młody troll.
Więc pewnie nie chciałbyś wpaść na jego rodziców, co?
Raczej nie.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Chcę tu trochę zostać i rozejrzeć się po okolicy. Ale na pewno jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia, przyjacielu.
No trzymaj się. Strona nic nie pozyskujemy i to jest fajne. Bardzo podoba mi się już to, że e, cała ta ekipa Diego, Milton, Gorn, no jeszcze Lestera nie spotkaliśmy, bo on jest tam w ostatnim miejscu, czyli w Górskiej Fortecy, że już nas tutaj zaczynają doceniać i już nas tak naprawdę zaczynają nazywać swoimi przyjaciółmi. To jest fajne właśnie, że to tak się szybko jakby potoczyło. Takie rzeczy się od nich słyszy, nie? Lubią nas po prostu już. No i jeszcze właśnie została Górska Forteca, tam gdzie Lester przesiaduje. No i tutaj zobaczymy, czy coś tu było. Wiem, że była tam skrzynia po drugiej stronie, dokładnie ona jest. I co z tą kolumną będzie? Zobaczymy, czy to działa, czy nie. Mam wrażenie, że właśnie ta kolumna ogólnie była chyba no niedokończona w Gothicu jedynce, w klasycznym, oczywiście czystym, czystym mówię. Ale nie jestem też na sto procent pewny, może to też później jakoś z patchami jakby było poprawione, ale... Bo pewnie animacja była zachowana, ale zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No i elegancko, no żadnego problemu jakby, nawet bardzo fajnie wyglądała ta animacja, żadnego problemu tutaj z podejściem, że trze-, trzeba trochę bliżej czy dalej, czy coś, to nie było. Nie ma, nie ma co, do czego się naprawdę tutaj przyczepić. No jest skrzynia na wytrychy. Przemiana wiaszczura, jakiś ten wytrych, jakieś, jakaś mikstura, no dwie. No dobra, czyli raczej to powinno być już wszystko. Chociaż tak w razie czego jeszcze sobie sp-, zejdę na dół, no bo tą wieżę musimy sprawdzić. E, kawałek się przejdziemy tam może do bramy, może w sumie tak można powiedzieć, i będziemy mogli się już przeteleportować z powrotem do magów wody. Podnieść ten kamień ogniskujący, no i właśnie zostaje nam ostatni z górskiej fortecy, ale to myślę, że będzie oczywiście bliżej.
Ej, ty!
Bliżej właśnie jak się przeteleportujemy do obozu na bagnie później i stamtąd udamy się do górskiej fortecy.
Do zobaczenia.
To będzie na pewno bliżej niż z nowego obozu. Dobra, coś tu w ogóle było? No tak, nie do końca, nie ma drabiny. Lipa. No nic, w takim razie raczej już nam tutaj gierka nic nie zrespiła. Tam jest wieża. Jeszcze. Mm. Jak ona się nazywała? Wieża mgieł? Chyba ta. Że to też będzie ten wątek, też trzeba będzie sobie zrobić. Także tutaj można się oczywiście przenosić już. Z powrotem właśnie do magów wody. Dziewiątka.
Saturas.
Hej, ty! Znalazłem kamień ogniskujący w ruinach starego klasztoru.
Niesamowite. Mamy już cztery kamienie ogniskujące. Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności. Widzę, że wykorzystałeś zwój teleportacyjny. Proszę, weź następny.
Elegancko, trzy i pół tysiąca.
Obyś
I mamy już siedemnasty poziom i pięćdziesiąt punktów nauki. Ja nie wiem, jak to jest właśnie z tymi progami nauki, bo na przykład teraz bym mógł sobie już manę podbić, bo chciałbym to zrobić. Zaraz sobie to w sumie zobaczymy i zaraz nawet może chyba będziemy w stanie sprawdzić to, jak to, jak to z tymi progami wygląda. Tylko teraz tak. W sumie to przecież tutaj też możemy się uczyć e... many, ale nie wiem czy... No to czekajcie. Nie wiem, czy tylko Kronos nas tego nie uczył, czy... Myksir? Który to był, który pilnował ten kopiec? Kronos chyba. Nie wiem, czy właśnie on chyba nas tutaj tylko jak na razie nie uczy samej many, bo tam u innych nie widziałem przedtem tych jeszcze opcji. Już w sumie jeszcze z, z, nie, z nie wszystkimi rozmawialiśmy. Dobra, i tutaj jest moc magiczna. Jest pięć za pięć, bo przy pięćdziesięciu chyba już many właśnie jest nowy próg. Czy od sześćdziesięciu? Przy pięćdziesięciu chyba było. Że jakby ciągle jest niby po pięć. Weźmy, nauczmy się na przykład tak. A jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, aha. Jakby tutaj w ogóle progu nie ma nauki, dobijmy do setki. Na razie oczywiście sobie wczytamy, bo mamy też punkty na czwarty krąg. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, sto. Nie ma progów nauki w Gothicu jedynce, nie było?
Się w nic nie pakować.
Skupiałem aż już, ale dobiliśmy sobie do stu many. Prawda, mamy tutaj pierścień założony, ale to nic.
To się chyba
To już by ten próg jakby miał wskoczyć, to już by wskoczył.
Myślisz, że...
No dobra, czyli w sumie dobijmy sobie, nie wiem, dwadzieścia punktów many, tak, w taki sposób. No, bo tam, wiecie, no niby jeszcze tam na pewno myślę, że level wpadnie, tym bardziej jak tą górską fortecę sobie ogarniemy. Ale wiecie, tam krąg kosztuje dwadzieścia pięć chyba punktów nauki, już czwarty. Zaraz będzie trzeba też na kolejne zaraz odłożyć, nie? Czyli pewnie trzydzieści chyba. Eee, także, także tak to jak na razie zostawimy. Dobra, no to w takim razie tutaj nic więcej nie mamy. Nie, nie chciałem pirokinezy, chciałem sobie teleportację do obozu bractwa właśnie odpalić. Na dziewiątkę.
Tego nie mieszać.
No i w sumie będziemy się kierować powoli tak do tej górskiej fortecy, bo i tak sobie to podzielimy na dwa odcinki, bo
Musisz uważać na to, co
Odłóż broń!
yy,
Ha! Czyli jednak wiesz, co dla ciebie...
no chcę po prostu dwa zrobić jakby odcinki z tego. Jeden klasztor zmiennokształtnych, drugi górska forteca. A w poprzednim odcinku robiliśmy sobie jakby tak, że dwa kamienie yy, zebraliśmy.
Pogadajmy lepiej.
Także tutaj właśnie stwierdziłem, że wolę sobie to podzielić, yy, bo jeszcze wiecie, zanim tam dobiegniemy tak naprawdę, znaczy no niby mógłbym to też przyciąć, ale i tak stwierdziłem, że yy, za dużo, za dużo tego jakby czasu wyjdzie na to, żeby w jednym odcinku to zmieścić. Znaczy no wiadomo, dałoby się, ale chcę po prostu mieć to podzielone i w taki sposób to będzie wyglądało, nie? Nie mówię oczywiście, że kończymy już, bo jeszcze nie. Ale sobie dobiegniemy. Jakoś tam potwora w sumie też po drodze zahaczymy. Tutaj też fajnie, bo mamy więcej już tych punktów many. <laughs> Więc już możemy tak naprawdę <laughs> siedemdziesiąt razy tak kulą ognia sobie strzelać. Oczywiście nie naładowaną do końca, tylko tak pojedynczo. Raczej cieniostwora też już się tak naprawdę raczej nie musimy bać, bo ten hit, który my chyba uderzyliśmy, to był nasz. Ten pierwszy taki, jak tam byliśmy teraz z Gornem. Gorn dopiero chyba drugi ten użył taki, znaczy drugi mu ten dopiero wszedł taki, który już go dobił jakby konkretnie, nie? Chyba że ten jego pierwszy hit to był zwykły, bez kryta i drugim go dobił, ale mam wrażenie, że ja go też trafiłem, także jak jeszcze, jak jeszcze tak nie mam do końca pewności, to niby będzie można sobie to sprawdzić, jak jakiegoś cieniostwora tu zobaczymy, nie? No bardziej to tam w lesie był, ale... O kurde, ile tu jaszczurków w ogóle. Jaszczurek, tak, wiem. Tak sobie <laughs> powiedziałem. Więc no, możemy sobie tutaj oczywiście kulą ognia lecieć. W sumie... No, nawet takie dwa, trzy jak na nas biegną i nawet nie musielibyśmy się cofać do tyłu. Wiadomo, do przodu się nie cofniemy. Nie musielibyśmy się cofać, to i tak do nas by nie dobiegli. Czterech takich. Bo to on, to ich też jakby zatrzymuje. Nie, znaczy z czterema to już jest problem. Myślę, że max takie trzy jaszczury i myślę, żeby się mogło to obejść bez w ogóle cofania, nie? Jeżeli by ktoś tam też twierdził, że to jest zbyt, zbyt właśnie łatwe za pomocą, zbyt, zbyt łatwe po prostu, żeby to było, nie? Że to jest. Z tą pomocą właśnie tego cofania. Tak, dla zasady ja bym sobie tu chciał jeszcze sprawdzić ten teren, bo tak trochę tu zarosło widzę, ale nie, no raczej tu nic nie ma.
Kto wie, czy by tu czegoś właśnie nie mogli zostawić, nie? Okej, więc tam się po prostu kierujemy, kawałek górskiej fortecy już widzimy. Akurat sobie jakoś tak drogę taką zrobimy, dobiegniemy tam. Będziemy na miejscu, jakoś tak odcinek wyjdzie akurat idealnie, myślę. I od razu sobie następny zaczniemy. I myślę, że będzie spoko. Ogar, tak, ogar tu chodzi, a jak będzie z ogarem? Dobra, też w sumie niby okej, no tylko że ogary są szybsze. O kurde, w sumie tak... No dobra, tak. Są, były po prostu silniejsze niż myślałem. Ale i tak były jakieś tam... I tak to nie było żadne wyzwanie. E, są szybsze, także tutaj z kulą ognia, no tak... Nie do końca. Łe, kurde. Przesadzam czasami. No też, też tutaj trzeba przyznać na pewno, że no ta szata na pewno nam daje, nie? Bo dużo tych odporności nam wpadło tak naprawdę. No i... No przedtem mówiłem o tym. O, on jeszcze żyje. Przedtem mówiłem o tym, że no te zdrowie, jak nam co, co level wpada, także to już też całkowicie inaczej, nie? Trzy mikstury jeszcze w ogóle przecież na zdrowie wypiłem razy dwadzieścia w poprzednim chyba odcinku, bo po tym jak sobie tam czyściłem stary obóz. W sensie przeszukiwałem, no można przyznać, że okradałem stary obóz. Bardziej część oczywiście zamkową, no to jakieś tam różne mikstury wpadły, książki, miecze i tak dalej. Właśnie między innymi, między tym wszystkim, te trzy mikstury na zdrowie nam też wpadły, nie? Na siłę też w sumie było chyba i na zręczność może nawet. To od razu sobie je wypiłem, jak zauważyłem je w E Q, także to też przydaje się, no bo sześćdziesiąt zdrowia. Mamy tak naprawdę teraz te trzysta dziewiętnaście, trzysta dwadzieścia, ale sześćdziesiąt zdrowia to też jest dużo. Dobra, kula ognia, skrzynia. Młot orków. Ostatnio talizman orków odnaleźliśmy, ale to z Miltenem w sumie, jak byliśmy po ten pierwszy kamień ogniskujący. No nie licząc tego pierwszego kamienia, powiedzmy, tam niedaleko obozu na bagnie, nie? Który jakby nam ze startu Y'Berion zlecił to, to zadanie z tym, to jakby tego nie liczę, to byliśmy po pierwszy ten kamień. Tam właśnie Miltenowi zależało na tym, żeby ten talizman orków odnaleźć. No i tutaj mamy sytuację taką, że jest tu kamienny golem i też, no nie bez powodu tak naprawdę ten młot orków tutaj dostajemy.
Jeżeli chodzi o czary, to tutaj chyba żaden za bardzo nie podziałałby na kamiennego, ale możemy spróbować, na przykład taką kulą ognia. Nawet w sumie możemy naładować. I spróbujemy jeszcze bryłę lodu użyć. Dobra, czyli nie działa. Raczej nie było za daleko. Użyjemy sobie bryły lodu. Ciekawe, czy bryła lodu zadziała. Zadziała. Faj, jak to... Tak nawet jakby wyglądał golem, było zajebiście, nie? Ciekawe właśnie jak ten... Chociaż nie, lodowy to raczej tak normalnie wygląda, nie? Ale kurde, no taki model golema. Bardzo fajnie zrobione to zostało z tym zamrożeniem. No i tutaj mod orków robi robotę. Na tym moście się po prostu tutaj za zatrzymamy. E, I tym fajnym akcentem z tym golemem. O, w ten sposób możemy stanąć. Możemy sobie zakończyć ten odcinek. Także trzymajcie się. Do kolejnego. Cześć.